Co byś powiedział, gdyby ci powiedziano, że aktor, który cierpiał od piorunów, nadprzyrodzonych uzdrowień i mistycznych przemian podczas kręcenia Pasji Chrystusa, został potajemnie zastąpiony w najważniejszym momencie swojej kariery? Jim Caviezel, człowiek, który ożywił najbardziej surowego i poruszającego Chrystusa, jakiego kiedykolwiek widziano w kinie, nie będzie już Jezusem. Po 20 latach oczekiwania na ten moment, po obietnicach powrotu do roli, która na zawsze zmieniła jego życie, został po cichu usunięty z projektu. Co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami tej decyzji, która wstrząsnęła milionami fanów na całym świecie? Dlaczego Mel Gibson, człowiek, który przysiągł, że Jim jest jedyną osobą zdolną zagrać Chrystusa, zdecydował się zastąpić go zupełnie nieznanym aktorem? Jest coś, o czym się nie mówi. Coś, co wykracza daleko poza oficjalne wyjaśnienia dotyczące wieku czy efektów specjalnych. Jeśli chcesz odkryć ukryte sekrety największego zwrotu akcji w kinie religijnym ostatnich dekad, polub ten film, zapisz się na kanał i powiedz nam w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz. Ta historia wykracza daleko poza to, co Hollywood chce, abyś wiedział. Wiadomość nadeszła jak grom z jasnego nieba. W drugi tydzień października 2025 roku, gdy kamery były już ustawione w studiach Cinecittà w Rzymie, tym samym świętym miejscu, gdzie Mel Gibson nakręcił oryginalny epicki film ponad 2 dekady temu, Variety upuścił bombę, której nikt się nie spodziewał. Jim Caviezel, aktor, który dosłownie wykrwawił się dla roli Jezusa Chrystusa, który został uderzony piorunem podczas kręcenia, cierpiał z hipotermii, zwichnął ramię i zniszczył swoją karierę w Hollywood z powodu tej postaci, nie wystąpi w zmartwychwstaniu Chrystusa. W jego miejsce fiński aktor 30-paroletni o imieniu JaakkoOhtonen przejmie płaszcz Syna Bożego. Ta zmiana była nie tylko nieoczekiwana, była druzgocąca dla milionów ludzi, którzy dorastali widząc Jima jako samo wcielenie Chrystusa na ekranie. Media społecznościowe eksplodowały w ciągu kilku godzin. Oddani fani nazwali tę decyzję zdradą, bluźnierstwem, historycznym błędem, który na zawsze skaziłby dziedzictwo pasji Chrystusa. Inni spekulowali o konfliktach za kulisami, kłótniach między Gibsonem a Caviezelem, teoriach spiskowych dotyczących Hollywood, a nawet duchowych interwencjach, które wymusiły tę zmianę. W końcu to nie był tylko film. Dla wielu chrześcijan na całym świecie pasja Chrystusa wykroczyła poza kino i stała się doświadczeniem duchowym, portalem do zrozumienia cierpienia Jezusa w sposób, jakiego żadne kazanie ani książka nigdy nie zdołały przekazać. A Jim Caviezel nie był tylko aktorem grającym rolę. Stał się w oczach milionów twarzą Chrystusa.
Jak można to zastąpić? Jak wyjaśnić całemu pokoleniu wiernych, że człowiek, którego kojarzą z najświętszą postacią w historii ludzkości, został po prostu odrzucony? Czasami zastanawiamy się, co istnieje poza naszym fizycznym światem. A czasami dzieją się dziwne rzeczy, które sprawiają, że kwestionujemy wszystko, co myśleliśmy o życiu. W takich sytuacjach lepsze zrozumienie może oznaczać różnicę między dezorientacją a jasnością. To właśnie oferuje nasz e-book Sekret Objawień Jezusa. Rozważ nabycie tego niesamowitego materiału za symboliczną cenę. 10 ekskluzywny materiał oferuje klucze do rozszyfrowania boskich znaków i zrozumienia, jak Chrystus objawia się w naszych czasach. Twój wkład pozwala nam kontynuować tę niezależną pracę badawczą. Link do nabycia materiału jest dostępny w przypiętym komentarzu. Oficjalne wyjaśnienie zastąpienia Jima przyszło szybko, niemal zbyt wyreżyserowane, by było całkowicie prawdziwe. Źródła związane z produkcją powiedziały międzynarodowej prasie, że decyzja była czysto techniczna. Zmartwychwstanie Chrystusa rozgrywa się zaledwie 3 dni po ukrzyżowaniu pokazanym w pierwszym filmie. Jezus miał 33 lata, gdy umarł na krzyżu. Jim Caviezel dziś w wieku 57 lat po prostu nie wygląda już na ten wiek. Aby zachować wizualną i czasową spójność historii, konieczne byłoby użycie technologii cyfrowego odmładzania w praktycznie wszystkich scenach. Koszty byłyby ogromne, mówiły źródła. Proces byłby zbyt skomplikowany, technicznie zbyt wymagający. Mel Gibson początkowo rozważał użycie zaawansowanych efektów specjalnych, tego samego rodzaju technologii, której Martin Scorsese użył do odmłodzenia Roberta De Niro, Ala Pacino i Joe Pesci w Irlandczyku. Ale po szczegółowych analizach i wstępnych testach ostateczna decyzja polegała na całkowitym przekształceniu głównej obsady. Monica Bellucci, która grała Marię Magdalenę w oryginale, również została zastąpiona przez kubańską aktorkę Marielę Garriguę. Kasia Smutniak przejęła rolę Marii, matki Jezusa, w miejsce Mai Morgenstern. To była całkowita przebudowa, strona definitywnie odwrócona. Ale czy to wyjaśnienie opowiada całą historię? Czy finansowy koszt efektów specjalnych naprawdę był głównym powodem? W końcu mówimy o Melu Gibsonie, człowieku, który zainwestował 30 milionów dolarów z własnej kieszeni w oryginalny film, gdy wszystkie studia Hollywood go odrzuciły. Człowieku, który zaryzykował swoją osobistą fortunę, reputację i karierę za wizję, w którą nikt inny nie wierzył.
Teraz, gdy pierwszy film zarobił ponad 610 milionów dolarów na całym świecie, stając się jednym z największych niezależnych sukcesów w historii kina, czy Gibson naprawdę nie miałby zasobów ani wsparcia finansowego, aby użyć najnowocześniejszej technologii i przywrócić Jima? Sequel ma już wsparcie Lionsgate, dużego studia Hollywood. Budżet nie byłby tym razem problemem. Więc dlaczego tak radykalna zmiana? Są szczegóły, które nie pasują idealnie do tej oficjalnej narracji. W kwietniu 2025 roku, zaledwie 6 miesięcy przed ogłoszeniem zastąpienia, Jim Caviezel udzielił wywiadu podcastowi Arroyo Grande, w którym otwarcie mówił o swoim powrocie do roli Jezusa. Powiedział, że był przygotowany, że wiedział, iż będzie to fizycznie i duchowo wymagające, ale że akceptuje tę ofiarę. Powiedział dosłownie: robienie takich rzeczy wymaga czasu, ale tylko Bóg zna właściwy moment. Tak, boję się, ale to część pracy. To nie są słowa kogoś, kto jest poza projektem. To słowa kogoś głęboko zaangażowanego, kogoś z niecierpliwością oczekującego na szansę powrotu do roli, która zdefiniowała jego życie. A potem nagle cisza. Żadnego oficjalnego oświadczenia Jima na temat zastąpienia. Żadnego wywiadu wyjaśniającego jego odejście. Żadnego komunikatu prasowego dziękującego za możliwość lub życzącego powodzenia nowej obsadzie. Tylko dziwna i niewygodna pustka. Dla aktora znanego z głębokiej wiary i gotowości do otwartego mówienia o duchowych i kontrowersyjnych tematach, ta cisza jest więcej niż dziwna. Jest ogłuszająca. Źródła bliskie produkcji zaprzeczyły jakimkolwiek konfliktom między Gibsonem a Caviezelem, ale te zaprzeczenia były ogólne, bez szczegółów, bez kontekstu. Kiedy prasa próbowała skontaktować się bezpośrednio z Jimem po komentarz, jego przedstawiciele po prostu powiedzieli, że nie jest dostępny na wywiady w tym momencie. Dlaczego? Co tak naprawdę wydarzyło się między kwietniem, kiedy był entuzjastyczny i przygotowany, a październikiem, kiedy został całkowicie wykluczony? Jedną z najbardziej niepokojących możliwości jest to, że zastąpienie Jima nie ma nic wspólnego z jego wiekiem, kosztami efektów specjalnych czy konkretnymi wyborami Mela Gibsona. Być może ma to związek z czymś znacznie bardziej złowieszczym. Z kampanią mającą na celu uciszenie i marginalizację głosu, który stał się zbyt potężny, zbyt wpływowy i zbyt niebezpieczny dla pewnych interesów. Podczas gdy Hollywood często woli nie dostrzegać tej rzeczywistości, Jim Caviezel stał się w ostatnich latach postacią, która wykracza daleko poza prostego aktora.
Stał się prorokiem współczesnym, kimś, kto używa swojej platformy do denuncjowania tego, co postrzega jako głęboko zakorzenione zło w instytucjach władzy. Jego praca przy filmie Som da Liberdade, który opowiada prawdziwą historię byłego federalnego agenta walczącego z międzynarodowymi siatkami handlu dziećmi, uczyniła go twarzą jednego z najbardziej kontrowersyjnych i tłumionych tematów naszych czasów. Film, który został zakończony w 2018 roku, ale nie miał dystrybucji komercyjnej przez prawie 5 lat, stał się nieoczekiwanym fenomenem w 2023 roku, zarabiając ponad 180 milionów dolarów na całym świecie pomimo kampanii medialnych mających na celu zdyskredytowanie jego przesłania. Jim nie tylko odegrał główną rolę, ale stał się jego najbardziej widocznym i głośnym orędownikiem, podróżując po świecie, przemawiając na konferencjach, udzielając wywiadów i wprost oskarżając potężne elity o bycie zamieszanymi w systemowe wykorzystywanie dzieci. To poziom aktywizmu, który ma konsekwencje. To nie jest bezpieczny rodzaj chrześcijańskiego świadectwa, które Hollywood może tolerować lub nawet wykorzystać do celów marketingowych. To radykalne, konfrontacyjne i bezpośrednio zagrażające osobom i systemom, które mają ogromne wpływy w branży rozrywkowej. Czy możliwe jest, że decyzja o usunięciu Jima z Zmartwychwstania Chrystusa została podjęta nie przez Mela Gibsona, ale przez potężniejsze siły, które nie chcą, aby ten konkretny aktor z tym konkretnym przekazem i taką platformą miał masową ekspozycję związaną z kontynuacją jednego z najbardziej udanych chrześcijańskich filmów w historii? Ta teoria może wydawać się nadmierna, nawet paranoiczna dla niektórych, ale w świecie, w którym widzieliśmy niezliczone przykłady, jak opinie są tłumione, jak kariery są niszczone, jak przesłania są cenzurowane, gdy stają się zbyt niewygodne dla istniejącego ładu, czy tak naprawdę jest tak nieprawdopodobne? Jim otwarcie mówił o tym, co nazywa międzynarodową kabalą, o skorumpowanych liderach rządowych i religijnych, o ukrytych sieciach handlu ludźmi operujących na najwyższych poziomach władzy. To nie są ostrożne, politycznie poprawne stwierdzenia. To bezpośrednie oskarżenia, które wielu uznałoby za niebezpieczne. I jest precedens dla tego rodzaju kampanii uciszenia. Spójrzmy, co się stało z aktorem, który odważył się podważyć narrację establishmentu, z lekarzem ujawniającym niewygodne prawdy medyczne, z dziennikarzem badającym potężne interesy korporacyjne. Często nie występują bezpośrednie cenzury czy oczywiste prześladowania. Zamiast tego są subtelne wykluczenia, utrata możliwości, stopniowa marginalizacja, która sprawia, że ktoś staje się nie do dotknięcia w swojej branży bez jasnego i widocznego powodu.
Czy to dzieje się z Jimem? Czy zastąpienie w zmartwychwstaniu Chrystusa jest częścią szerszego wzorca? Oczywiście nie możemy stwierdzić tego z całkowitą pewnością bez twardych dowodów, ale musimy być czujni i sceptyczni wobec oficjalnych wyjaśnień, które wydają się zbyt zgrabne i powierzchowne. Musimy zadawać trudne pytania i nie zadowalać się łatwymi odpowiedziami, które nas uspokajają, ale mogą nie zawierać całej prawdy. Historia pokazuje nam wielokrotnie, że najpotężniejsze mechanizmy kontroli społecznej działają nie poprzez bezpośrednie przymusie, ale poprzez subtelne naciski ekonomiczne i społeczne, które sprawiają, że pewne głosy są wyciszane bez otwartej cenzury. Jeśli Jim Caviezel stał się tego rodzaju głosem, to Hollywood ma wiele sposobów zapewnienia, że jego wpływ jest ograniczony bez jawnego przyznania się do tego. Istnieje jednak inny aspekt tej sytuacji, który zasługuje na rozważenie. Bez względu na prawdziwe powody zastąpienia zarówno Jimowi, jak i kontynuacji filmu, może to być okazją do czegoś niespodziewanego. Dla Jima może to być wyzwolenie. Wyobraź sobie psychologiczny ciężar bycia zdefiniowanym w oczach milionów ludzi jako dosłowne wcielenie Chrystusa. Wyobraź sobie presję perfekcyjnej odpowiedzi, niemożność popełnienia publicznie błędu bez poczucia, że zdradziłeś świętą rolę, którą ucieleśniłeś. Jim spędził 2 dekady żyjąc w tym cieniu, a choć to dało mu niesamowitą platformę i głębokie poczucie celu, było to też niewątpliwie obciążeniem. Teraz, z innym aktorem grającym Jezusa w kontynuacji, Jim jest wolny, by był po prostu Jimem. Wolny do podejmowania kontrowersyjnych stanowisk bez obawy, że skaże się świętość postaci, którą grał. Wolny do angażowania się w aktywizm, do mówienia prawd, do kwestionowania władzy bez konieczności zachowania starannie utrzymywanego wizerunku. Paradoksalnie, utrata roli, która zdefiniowała jego życie, może być dokładnie tym, czego potrzebuje, aby być jeszcze bardziej skutecznym rzecznikiem sprawy, które są dla niego najważniejsze. A dla filmu paradoksalnie zastąpienie może otworzyć drzwi do czegoś świeżego i nieoczekiwanego. Zmartwychwstanie Chrystusa nie będzie już bezpośrednią kontynuacją wizualną. To będzie reinterpretacja. To może pozwolić Melowi Gibsonowi na zbadanie różnych aspektów zmartwychwstania, przyjęcie nowych stylowych podejść, opowiadanie historii w sposób, który nie jest ograniczony koniecznością doskonałej zgodności z oryginałem. Nowa obsada, nowa energia, nowa perspektywa. Wszystko to może sprawić, że film będzie bardziej dynamiczny i nieprzewidywalny, niż gdyby był prostym przedłużeniem pierwszego. Ale czy publiczność to zaakceptuje?
To pozostaje jednym z największych pytań bez odpowiedzi. Historia kina jest pełna przypadków, w których zmiana aktorów w ikonicznych rolach została odrzucona przez publiczność, bez względu na jakość wykonania nowego aktora. Pomyśl o próbach zastąpienia Harrisona Forda jako Indiana Jonesa, Seana Connery'ego jako Jamesa Bonda w kontekście oryginalnych fanów, czy Christophera Reeve jako Supermana. W niektórych przypadkach publiczność w końcu zaakceptowała nowe interpretacje. W innych zamiana była na zawsze postrzegana jako zdrada i osłabienie dziedzictwa oryginału. Przy zmartwychwstaniu Chrystusa stawka jest jeszcze wyższa, ponieważ nie mówimy tylko o fikcyjnym bohaterze, ale o Synu Bożym. Dla milionów chrześcijan, którzy widzieli pasję Chrystusa, twarz Jima Caviezela nie jest tylko twarzą aktora, który grał Jezusa. Jest to sposób, w jaki wizualizują samego Chrystusa w swoich umysłach podczas modlitwy, czytania Pisma Świętego, rozmyślania o męce. Ta głęboka, emocjonalna i duchowa identyfikacja sprawia, że zastąpienie jest o wiele bardziej problematyczne niż jakakolwiek zwykła decyzja o obsadzie. JaakkoOhtonen, fiński aktor, który teraz gra Jezusa, staje w obliczu niemożliwego zadania. Musi znaleźć sposób, aby uczynić postać własną, nie imitując Jima, zachowując jednocześnie poczucie ciągłości z oryginalnym filmem. Musi przynieść własną intensywność i duchowość do roli, wiedząc, że każdy jego ruch, każde wyrażenie, każde słowo będzie porównywane do występu Jima i uznawane za niewystarczające przez znaczną część publiczności. To jest rodzaj presji, która mogłaby złamać mniej oddanego aktora. Ale być może to właśnie tego rodzaju presja jest niezbędna do stworzenia czegoś naprawdę transformującego. Pasja Chrystusa nie była dziełem wyprodukowanym w komfortowych i bezpiecznych okolicznościach. Była produktem intensywnej, niemal obsesyjnej wizji aktorów i ekipy chętnych do cierpienia za swoją sztukę, gotowości zaryzykowania wszystkiego dla autentyczności. Jeśli zmartwychwstanie Chrystusa ma osiągnąć coś zbliżonego do wpływu oryginału, będzie wymagać tego samego poziomu poświęcenia, gotowości do sprostania przeciwnościom, do znoszenia krytyki, do trwania w obliczu wątpliwości i opozycji. Czy JaakkoOhtonen jest gotowy na to wyzwanie? Czy Mel Gibson nadal ma pasję i wizję, które napędzały go 20 lat temu? Czy zmienione okoliczności produkcji ze wsparciem studia i większą publiczną kontrolą pozwolą na rodzaj artystycznego ryzyka, które uczyniło oryginał tak potężnym? To pytania, na które możemy odpowiedzieć dopiero wtedy, gdy ujrzymy gotowy film. Podczas gdy kamery nadal pracują w Rzymie bez Jima Caviezela, Jedno pytanie pozostaje zawieszone w powietrzu jak ciemna chmura nad całą produkcją. Co ta zmiana naprawdę oznacza dla dziedzictwa Pasji Chrystusa i dla przesłania, które oryginalny film przekazał światu? Czy jesteśmy świadkami po prostu praktycznej decyzji dotyczącej obsady, czy coś znacznie głębszego jest w grze? Coś, co ma implikacje nie tylko dla kina, ale dla samej wojny duchowej, którą wielu chrześcijan wierzy, że nasila się w naszych czasach. Odpowiedź na to pytanie może nie znajdować się w oficjalnych oświadczeniach studiów ani w starannie przygotowanych wywiadach zaangażowanych osób, ale raczej w szerszym wzorcu tego, jak potężne historie o Chrystusie są traktowane w naszej współczesnej kulturze. Jest niewygodna rzeczywistość, z którą trzeba się zmierzyć. Hollywood, pomimo okazjonalnego produkowania filmów o tematyce chrześcijańskiej, historycznie wykazywał wrogość wobec autentycznych i nierozwodnionych reprezentacji wiary chrześcijańskiej. Pasja Chrystusa była fenomenem właśnie dlatego, że podważyła tę normę. Mel Gibson całkowicie ominął system studiów, sfinansował film z własnych pieniędzy, nawiązał współpracę bezpośrednio z kościołami w zakresie dystrybucji i marketingu oraz stworzył coś, czego Hollywood nie wiedział, jak kontrolować lub kooptować. Ogromny sukces filmu udowodnił, że istniała gigantyczna i w dużej mierze zaniedbana publiczność chrześcijan, która tęskniła za treściami szanującymi i honorującymi ich wiarę bez kompromisów. Ale teraz, 20 lat później, kontynuacja jest tworzona wewnątrz systemu Hollywood. Lionsgate, duże studio, zajmuje się dystrybucją. Są presje komercyjne, rozważania dotyczące rynku międzynarodowego, wrażliwość polityczna i kulturowa, którą trzeba przejść. Czy możliwe jest, że te naciski wpłynęły na decyzję o zastąpieniu Jima Caviezela? W końcu Jim stał się postacią polaryzującą. Jego praca przy Som da Liberdade, jego aktywizm przeciwko handlowi ludźmi i jego publiczne oświadczenia o systemowej korupcji uczyniły go kimś, kogo pewne segmenty mediów i establishmentu rozrywkowego widzą z podejrzliwością lub nawet wrogością. Posiadanie Jima jako gwiazdy zmartwychwstania Chrystusa mogło przyciągnąć kontrowersje i negatywną krytykę jeszcze przed premierą filmu, potencjalnie wpływając na jego wyniki komercyjne na rynkach międzynarodowych lub wśród bardziej liberalnej publiczności. Jeśli to rozważanie odegrało jakąkolwiek rolę w decyzji, to jesteśmy świadkami czegoś głęboko niepokojącego. Widzimy komercjalizację i oswojenie historii, która powinna być radykalna i transformująca. Oryginalna pasja Chrystusa nie martwiła się o obrażanie ludzi. Nie próbowała być strawna dla wszystkich publiczności. Była brutalna, surowa i bez kompromisów w swojej reprezentacji cierpienia Chrystusa.
To jest właśnie powód, dla którego miała tak duży wpływ. Jeśli zmartwychwstanie Chrystusa jest kształtowane tak, aby być bardziej akceptowalnym, bardziej komercyjnie opłacalnym, bardziej politycznie poprawnym, to już straciło coś istotnego, zanim jeszcze zostało ukończone. Ale jest jeszcze jedna możliwa interpretacja, taka, którą niektórzy ludzie wiary zaczynają artykułować. Być może wykluczenie Jima Caviezela nie dotyczy Hollywood, polityki czy komercjalizacji. Być może dotyczy czegoś znacznie bardziej tajemniczego i głębszego. Być może chodzi o samego Boga kierującego tę historią w sposób, którego jeszcze w pełni nie rozumiemy. W chrześcijaństwie istnieje silna tradycja działania Boga poprzez pozornie negatywne okoliczności, aby osiągnąć większe cele. Samo ukrzyżowanie, centralne wydarzenie wiary chrześcijańskiej, wydawało się katastrofalną porażką w momencie, gdy się wydarzyło, ale okazało się być mechanizmem zbawienia ludzkości. Czy wykluczenie Jima ze zmartwychwstania Chrystusa mogłoby podążać podobnym wzorem? Coś, co wydaje się złe i niesprawiedliwe teraz, ale co w końcu okaże się częścią większego planu. Jeśli jest prawda w tej perspektywie, to zastąpienie Jima w zmartwychwstaniu Chrystusa nie jest tragedią, ale wyzwoleniem. Uwalnia go od bycia wieczności zdefiniowanym przez pojedynczą rolę, bez względu na to, jak znacząca była. Pozwala mu kontynuować swoją prawdziwą pracę robienia różnicy w świecie poprzez aktywizm, świadectwo i przykład życia, zamiast być pochłoniętym przez kolejny cykl intensywnych zdjęć, który mógłby ponownie narazić jego zdrowie i samopoczucie na ryzyko. I otwiera przestrzeń dla innej osoby, JaakkoOhtonen, aby mieć własną transformującą podróż grając Chrystusa. Podróż, która może zmienić jego życie tak głęboko, jak zmieniła życie Jima. Ale niezależnie od tego, która interpretacja jest poprawna, jeśli którakolwiek jest, jedna rzecz pozostaje jasna. Nieobecność Jima Caviezela w zmartwychwstaniu Chrystusa reprezentuje znaczącą stratę dla milionów fanów, którzy czekali 2 dekady, aby zobaczyć zakończenie historii, którą zaczął opowiadać. Reprezentuje nieciągłość, która nieuchronnie wpłynie na to, jak nowy film zostanie przyjęty i doświadczony. I reprezentuje otwarte pytanie o to, czy Hollywood naprawdę może oddać sprawiedliwość świętym historiom, czy też najlepsze i najbardziej wpływowe reprezentacje Chrystusa w kinie zawsze będą musiały pochodzić spoza ustalonego systemu, od wizjonerów gotowych zaryzykować wszystko, jak Mel Gibson zrobił w 2004 roku. W miarę jak prace nad zmartwychwstaniem Chrystusa trwają i zbliżamy się do daty premiery w 2027 roku, te pytania pozostaną.
Czy film będzie sukcesem komercyjnym? Prawie na pewno, biorąc pod uwagę dziedzictwo oryginału i ciągły głód wysokiej jakości treści związanych z wiarą. Ale czy będzie sukcesem duchowym? Czy będzie miał rodzaj transformującego wpływu, jaki miał oryginał, prowadząc ludzi do autentycznych spotkań z Chrystusem, prowokując nawrócenia, inspirując radykalne zmiany życia? To pozostaje niepewne. I wiele z tej niepewności obraca się wokół nieobecności człowieka, który stał się twarzą Jezusa dla całego pokolenia. Jim Caviezel, gdziekolwiek jego podróż go następnie poprowadzi, będzie na zawsze nosił znaki, dosłowne i figuratywne, z tego, że zagrał cierpiącego Chrystusa. Jego życie zostało nieodwracalnie zmienione przez to doświadczenie. Zapłacił prawdziwe ceny, poniósł prawdziwe straty i wyłonił się jako proroczy głos w erze, która rozpaczliwie potrzebuje takich głosów. Jeśli te objawienia obudziły coś w twoim duchu, pokaż to lajkując ten film, subskrybując kanał i dzieląc się w komentarzach, jak Bóg objawiał się w twoim własnym życiu. Twoje świadectwo może dotknąć serca kogoś, kto potrzebuje tego przesłania. Dołącz do naszej społeczności poszukiwaczy prawdy i kontynuuj z nami tę podróż duchowych odkryć, które mogą zmienić twoje życie na zawsze. Historia pasji Chrystusa i jej kontynuacji jest ostatecznie historią o ofierze, o koszcie opowiadania prawd, których świat nie chce słyszeć, o cenie pozostania wiernym przekonaniom, gdy byłoby o wiele łatwiej pójść na kompromis. Jim Caviezel zapłacił tę cenę. Mel Gibson zapłacił tę cenę. A teraz nowa obsada i ekipa wyruszają w swoją własną podróż, która może wymagać ofiar, których jeszcze nie wyobrażają sobie. Pytanie, które wszyscy musimy zadać, brzmi: w erze relatywizmu moralnego i duchowego kompromisu, czy nadal jest miejsce na historie opowiadane z pasją, przekonaniem i gotowością do poświęcenia wszystkiego, które naznaczone oryginalnym filmem? Czy też te historie zawsze będą marginalizowane, ich narratorzy zawsze karani, ich przesłania zawsze rozwodnione? Odpowiedź na to pytanie powie wiele nie tylko o przyszłości kina religijnego, ale o duchowym stanie naszej kultury jako całości. I podczas gdy czekamy, aby zobaczyć, jak zmartwychwstanie Chrystusa zostanie przyjęte, gdy w końcu trafi do kin w 2027 roku, możemy zastanowić się nad faktem, że najpotężniejsze historie o Chrystusie nigdy nie były opowiadane przez tych, którzy szukali bezpieczeństwa, komfortu czy aprobaty świata. Były opowiadane przez tych gotowych zaryzykować wszystko, cierpieć odrzucenie, nieść swoje własne krzyże. Jim Caviezel był jedną z takich osób. Pytanie pozostaje, czy będą inni gotowi podążać tą ścieżką?